Siemanko, siemanko, niezmiennie Sebastian z tej strony. Witam Was w pięćdziesiątym dziewiątym odcinku programu FelgoZnawcy. Dziś nieco bliżej przyjrzymy się feldze, którą będzie montował nasz klient do Volkswagena Arteona z dwudziestego trzeciego roku. Yota Wheels model Y P jeden w kolorze Gloss Black. Produkowany przez niemiecką markę Volkswagen, samochód osobowy klasy średniej po raz pierwszy został zaprezentowany na targach motoryzacyjnych w Genewie siódmego marca dwa tysiące siedemnastego roku. Nazwa Arteon to połączenie dwóch słów, art, czyli sztuka, oraz eon, która nawiązuje do luksusowego modelu Phaeton, następcy Phaetona produkowanego na rynku chińskim. Wracając do naszej felgi, producent do tego modelu w dwudziestu calach sugeruje zamontować dwadzieścia na osiem E T czterdzieści w rozstawie pięć razy sto dwanaście. Aby poprawić wizualnie wygląd samochodu, bo jak przecież wiemy, seryjne felgi są bardzo mocno schowane, klient zadecydował, że zamontuje felgę dziewięciocalową z offsetem czterdzieści. Dzięki temu felga będzie dwanaście milimetrów, dwanaście i pół milimetra, przepraszam, bardziej wysunięta od serii na zewnątrz, tak aby oczywiście nie wystawała nam poza obrys samochodu. Dzięki technologii FlowForming jest ona lżejsza i bardziej odporna na uszkodzenia mechaniczne. Dostępna oczywiście w tym kolorze jest tylko i wyłącznie w dwudziestu calach w dwóch szerokościach, dziewięć i dziesięć. Producent daje możliwość zakupu felg jednakowej szerokości. Możesz kupić cztery felgi dziewięciocalowe, jak w tym wypadku, bądź też cztery felgi dziesięciocalowe. Istnieje również możliwość zakupu felg na pojedyncze sztuki. Jeśli chodzi o rozstaw, to felga jest nawiercana pod indywidualne zamówienie. Dopiero w momencie zakupu wybieramy odpowiedni offset oraz rozstaw. Zerknijmy sobie teraz na nią nieco bliżej. Felga jest w kolorze black glossy, czyli ciemny połysk. Jej max load wynosi siedemset pięćdziesiąt kilogramów na felgę. Posiada certyfikaty Wheelie V I A. Warto tutaj wspomnieć, że konstrukcyjnie przygotowana jest do testów, aby zyskać kolejny bardzo ważny certyfikat, jakim jest T I V. Środkowy dekielek jest metalowy, oczywiście w kolorze felgi, a całość prezentuje się naprawdę bardzo fajnie. Zerknijcie sobie.
Jeśli chodzi o concave, a inaczej wklęsłość, to w wersji dziewięciocalowej nie jest ona jakaś powalająca, a wynosi dokładnie cztery przecinek cztery centymetra. Zerknijmy teraz na wagę, oczywiście na naszym domowym urządzeniu. Może ona się delikatnie różnić, oczywiście od wybranego offsetu. dwadzieścia na dziewięć, E T czterdzieści waży jedenaście przecinek dziewięć kilograma. Masz jakieś pytania dotyczące tego modelu, pozostaw komentarz pod filmem. A jeśli nie wiesz, jakie parametry będą odpowiednie do Twojego samochodu, skontaktuj się ze mną, oczywiście z przyjemnością Ci pomogę. Nie zapomnij również o najważniejszym. Zalajkuj, subskrybuj i podziel się tym wideo ze znajomymi. Widzimy się już w następną niedzielę. Trzymajcie się, cześć!